Proste zadanie z równaniem okręgu, którego nie możesz pominąć na maturze. To, co musimy zrobić, to musimy znaleźć odpowiedni wzór i podstawić pod niego informacje. Ja tutaj znalazłam w tablicach maturalnych równanie okręgu. Mamy tutaj równanie okręgu o konkretnym środku, mamy S, ten środek, oraz konkretny promień i możemy zapisać je w postaci kanonicznej. Zobacz, że ta postać kanoniczna jest dokładnie taka sama jak ta postać w naszych odpowiedziach. Co my tutaj mamy? Mamy również punkt S, czyli mamy tutaj A, które wynosi dwa i B, które wynosi minus pięć. Znamy także promień naszego okręgu, więc to, co musimy zrobić, to po prostu podstawić pod ten wzór, który mamy tutaj. Literki A, B oraz R. Czyli mamy x minus a, czyli minus dwa, do potęgi drugiej dodać y minus b, czyli minus minus pięć, to będzie plus pięć, też do potęgi drugiej, oraz r do kwadratu, to będzie dziewiątka. Jest to odpowiedź A i to jest tak naprawdę tyle, co trzeba było zrobić w tym zadaniu. Zaobserwuj po więcej.